A gdzie my mieliśmy jechać? A, ubrać cię, bo wyglądasz jak owyplus.
Ta, do sklepu.
Kurwa, jak wleciał dzik.
Wow. <laughs>
Jaki lubisz kolor najbardziej?
Kolor najbardziej czerwony, bo szybki, nie?
Okej, to czerwony staniczek założymy.
No.
Żeś go mogła szybko ściągnąć. Żeś szybko myła auta. Ten sklep może być?
Ta, może być, chodźmy.
Ale musisz ogarnąć te włosy na plecach. Spróbuj sobie tam tatuaż zrobić.
Tak? Zakryję wtedy, czy mnie wygolą?
No mam nadzieję, że ci wygolą.
Dobra, to zostaję przy tym.
Pierwszy raz widzę taką owłosioną tygrysicę. Leginsy weź załóż jeszcze.
Ale jak ci szef tutaj wyłożył. Nie, no te spodnie są okej. Wygodnie mi się w nich pracuje, no.
No ale... No to będziesz pracowała w nich w inne dni. Ale tak dla klienta to leginsy albo kiecka, bo chociaż lepiej kieckę nie, bo jak ty masz takie włosy pod pachami, to nie chcę wiedzieć, co ty masz tam na dole. Tam to musi być Jumanji, kurwa, dopiero.
No właśnie, więc lepiej nie ubierać leginsów.
Także nie ma co w sobie, bo będą kłaki wystawać przez materiał.
No, no.
Ten staniczek weźmiemy, proszę pani. Ja zapłacę. Do widzenia.
Dziękujemy.
Ja pierdolę.
No co? Zajebiste dresy z Alibaby kupiłem.
Myślałem, że jakiś emeryt przyszedł, kurwa.
Cześć, nie szefu.
Cześć. O kurczę, wyjebałem.
Wyglądasz plus
Lecę na was.
Teraz mi oczep mi dres, albo będziesz musiała oczepać konia.
30.
Oczep dres.
Jak coś, kurwa, to na emeryturę przychodzisz?
Pobrudziłaś to czep.
Czepię, czepię. Oj, tak czepię.
Kto przychodzi na emeryturę?
No ty wyglądasz jak stary dziadek
Lepiej?
Lepiej.
teraz.
Kto? Ja?
Twoje 38 już nie wygląda jak 38, a 54.
Kto ma 38?
No ty.
Ja mam w zwodzie tyle, nie w opadzie, debilu.
A, kurwa, sorry.
Jadę se kupić auto, ja z wami nie gadam.
Siema.
A, zawieź mnie, żebym se kupił auto.
Okej. Możemy moim jechać?
Możemy, no. Ty, słuchaj, ilu kasujemy klientów? Za robocizną.
Jak z robocizną? Robociznę dostają pracownicy już.
Ale nie, no bo ja robiłem tuning.
No.
No i skasowałem gościa gdzieś tak 30%.
Tak i nic.
Jest okej, nie?
Tak. To automatycznie ci nalicza, wiesz?
Ja.
Ty nic nie musisz liczyć. Po prostu robisz ten tuning, co masz. Później w tablecie wpisujesz jego numer po prostu i automatycznie robociznę dostajesz do ręki.
To ja go chyba okradłem.
Mogło tak być.
Ty, co robimy z tym policjantem, co go nie obsługujesz?
No nic, to jebane.
Co mamy z nim robić?
Bo musimy jakimś cudem się dogadać z nimi teraz o ten.
Nic z nim nie robimy.
O podwyżki trzeba policzyć.
No to jak zapłacę, to mogę się zgodzić, że go obsługujemy. Ale dopiero jak zapłacą.
<clears throat> Kurwa, co mi tak kaszle.
Mogę mu wybaczyć. Pieniądze leczą rany, jak to się mówi. Dobra, to jadę na warsztat.
No ja zaraz przyjadę.
Spoko.
<clears throat> Ej, golf. Golf jedynka, co się dzieje? Dobra. Niech wam będzie.
Nie, kurwa, nie. Ja pierdolę.
Nie.
Co?
Nie dość, że wyglądasz jak gówno, to jeszcze przyjechałeś jak gówno
Technopolo?
No tak
autem.
Ale ja to...
gówno, wygląda jak rusek taki z krwi i kości, który chleje.
Jaki Rusek? O co wam kurwa chodzi?
Przecież kaszkieciki są w modzie.
Jak siadajesz, kurwa. No, dla 60-latków.
Nie, nieprawda. Tak Ruscy chodzą. Słuchasz pewno hardbassu i
A ty się bawisz, bawi się za moje...
pijesz wódę z niedźwiedziem.
Gdzie młoda?
No nie, kurwa. Auto dostałem w spadku.
Tak. Dobra, jeszcze musisz takie pasy zrobić jeszcze.
Czekaj, bo ja chyba go znam.
O, takie. Czekaj. Takie pasy sobie zrobić, to będzie normalnie
No właśnie zawsze coś zrobię do niego.
szyb, co?
Kurwa, nie odbiera.
Technopolo. Halo, Janeczku.
Pierdalaj z fury, bo ci łeb rozjebie.
Janek, kurwa, nie strasz. Od wujka Adolfa dostałem.
Ładne.
Ty. Chcesz się przejechać?
A co zapierdala?
Nie wiem, <laughs> dopiero skończyłem robić.
Inwestuje 5 zł. Nie dogadam się na czacie albo mnie nie widać XD zerknij na malowanie TAX zmień na biale T.
Ale fajne. A byłeś w tym? Byłeś w garażu już? Schowałeś sobie to?
Nie jeszcze, jadę schować.
No to lepiej schowaj.
Się śmiali ze mnie, Janek, że brzydkie kupiłem.
Czemu? No chowaj, chowaj. Merlin chyba będziesz nas gonił, ty.
Się zastanów, czy chcesz.
Zaraz zobaczymy. Odpal i daj kółko.
Chcesz prowadzić?
No. Chociaż tym się przejadę, bo BMki nie dajesz.
Dziękuję za suba.
Lecimy.
Lecimy, Janek, duś, duś.
Mówię, że dostał kosę.
Ale to jest fura. Nie, no nie ma szans. Fuck you! A nie, to jest mój kolega, sorry.
Aha. Aha.
Janek, jak to jest przylepione do ziemi.
Aha.
No co ma? Fuck you, kurwa! <laughs> Spierdalaj, Janek, bo nas przegonią! <laughs> A ja mam jaranie przy sobie. <laughs> No i kurwa co? Takie auto! A mu się
Ty no elegancko. A hamulc...
zajebiste są.
Aha.
Się śmieli ze mnie, wiesz?
Czemu?
Że gówno kupiłem.
Ty no fajne jest.
O, najlepsze auto jakie miałem.
Ała!
Janek!
Spokojnie, PZU wyklepie.
PC tu zapłaci, ja będę musiał klepać.
<laughs> Ty, ale fajne jest. Ile zapłaciłeś za to?
Ci powiem ci, że całe mnie wyszło ze 60, może 65?
60 koła?
No.
Zajebiste jest.
Zrobić ci taką penerę ci zrobić na zielono?
Zapierdala. Czekaj, a możemy przetestować, czy to dobrze chodzi?
No.
Dobra. O kurwica.
Pas, taranowałeś go.
No. Jebać psy, jebać psy!
No HWDP!
Żeby mi tak nie spierdolić.
<laughs> Mówi, że nie spierdolimy, Janek! Przełącz kurwa na benzynę! Chuj z tym!
O kurwa.
Ała!
Sorry, Janeczku, tak nie chciałem.
Janek, przełączaj na benzynę, tu masz przycisk.
Na benzynę?
No.
Dobra. Dawaj, na 3.
Teraz! O kurwa! Janek, nie, bo wir w baku się zrobił! Przełącz na gaz!
Dawaj na gaz, dawaj na gaz.
Uff! Janek, już nie będzie...
No, już widać, już widać, już widać.
Nie możemy przełączać. Chcesz takie? To ci zrobię.
Czekaj, czekaj. Ty no fajne jest.
Słuchaj, jak ja lucy zajebałem.
Słuchaj. Musimy coś wytestować.
A przeżyje auto?
W życiu.
Proszę cię, Janek.
Na chuj zwalniasz na tej skoczni! Na chuj zwalniasz!
Jak jeździsz, penisie?
Jak?
Tu nie wolno, tu wolno. Dobra, trzymasz się?
No trzymam się, ale ja nie chcę. Janek, nie! Kurwa, Janek, nie!
<laughs>
Oho!
Ale skoczył.
Nie, tak nie wolno, no spokojnie.
A ja myślę, że to prawdziwy samochód i to makieta była. <laughs> Kurwa, ale jaja.
To makieta jest.
Ja myślę, że ktoś tak zaparkował głupio.
Ty no, ale powiem ci, Merlin, weź się ty przejedź.
Czekaj chwilę, ja na rzecz muszę zobaczyć.
To Seu powinno być. Aha.
Dobrze pamiętam.
Wsiadaj pan! Tylko nie odpalaj na benzynę.
Chciał... O! No dawaj, Janeczku, patrz co potrafisz.
No go.
I normalnie dusisz buta do ziemi, jak to na gazie chodzi. Propan butan, kurczę, normalnie. Pa, Janek nie ma szans, ale on też nie umie jeździć.
To prawda.
Że Jankowi się nic nie stało, ja może do niego zadzwonię.
No co tam?
Janek, zwolnij, że ci się nic nie stało.
A czemu miałoby mi się coś stać?
No to już swoje lata masz.
No co ty, jestem młodszy od ciebie przecież.
O, ty będziesz mi od wieku wyzywał?
Ale...
No pojebało Janka? A pierdol się, Janek! Mówi do mnie, że ja jestem starszy od niego tej. Tu nie podjedziesz, bo glebę zrobiłem.
Nie, ja już go zgubiłem.
A, jaki on szok. Ale żeś Janka porobił tej. Za tobą!
Amator jesteś, Janeczku.
<laughs>
Ej, fajne to.
No to zajebiste jest.
Janek, daj 65 i takiego samego ci zrobię.
Ja mam 57 na koncie, no co ty?
No to ci zrobię tam, ja zajebię z naszego, ale cii.
<laughs> A wiesz, gdzie ja byłem dzisiaj?
Chcesz, to ci robię. Gdzie?
Na jedzeniu.
No i... A, pierdol się.
I kukurydzę zjadłem taką pyszną i...
Z małpą byłeś, nie?
No, nie, z Matim.
No, a z Matim. No, a mnie nie zabrałeś.
I ze Steve'em Pisicelą.
Fajnie.
A wiesz, czemu cię nie zabrałem?
Bo mnie pierdolisz.
Nie, bo ty już do tego towarzystwa nie pasujesz.
Ale co kurwa, bo za stary jestem, Janek, No, co za chuj, kurwa tej.
<laughs> Dokładnie.
Weź go goń, jebnę mu, normalnie jebnę mu.
Kurde.
Czekaj, bo aż wypadłem z fotela.
Daj.
Ja nie wierzę, co ten Jan... On też cię tak obraża?
Nie. Mnie rzadko obraża.
Na rzadko to on kupę robi. Goń tego chama.
Właśnie nie wiem, gdzie pojechał. To jest problem.
Czekaj. Ja zaraz go wytropię.
Co to jest?
Janek, a wąchaj dziurę.
No co tam?
Ja mam 26 lat.
Pff, <laughs> kurwa, w którym stuleciu ty?
No, a spierdalaj. Chcę ci auto zrobić po taniości.
<laughs>
Bez kosztu.
A chcesz chipsa?
Chcę.
Dobre, czosnkowe mam takie.
A, to nie chcę, kurwa. Pierdolę, chopie. Wczoraj zjadłem chipsa czosnkowego, to godzinę mi się wiukało. Ja bym ojcu lachę robił, fuj.
<laughs>
Najgorzej.
Boże, kochany, jaki ty głupi jesteś, stary, a głupi.
A, to szkoda gadać.
Ale to ładne.
Pa, dupę zobaczył, czy co, że tak wypalił?
Jakby w środku była kobieta.
A, cały Janek, pies na baby. Tylko dupy wywąchał. Czasami jakbyście dupę wąchali przesłuchanego, byście wyciągnęli więcej rzetelnych informacji niż z przesłuchania. Psy tak robią. A, wy też. <laughs>